Wielka wyprawa, wielka wyprawa, wielka wyprawa Radia Wnet.
Sport.
Grzegorz Milko, witam ponownie. Znów tematy sportowe. Naszym gościem jest Paweł Surynowicz, redaktor naczelny Polskiego Kartingu. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Okazuje się, że Białystok to nie tylko Jagiellonia, nie tylko piłka.
No nie, absolutnie nie, chociaż tutaj nie wiem, czy, czy jest ktoś w Białymstoku albo na Podlasiu, który nie ma jakiegokolwiek związku z Jagiellonią, bo albo się obserwuje, albo się żyje tym życiem sportowym, no ale...
No, tak, to jest taki rzeczywiście symbol tutaj Podlasia, Jagiellonia, Białystok.
Dokładnie tak, ale Białystok i Podlasie to też przede wszystkim motorsport.
Mm.
O tym pamiętajmy.
No właśnie, kartingi, tak? Tor jest, są zawodnicy, sukcesy są.
Tak, jest. Oczywiście mamy mistrzów Polski, mamy znakomitych kierowców, którzy kiedyś odgrywali kluczowe role jeszcze wtedy, kiedy Robert Kubica startował w sporcie kartingowym, ale kilka dni, kilka dni temu odbyła się piękna impreza w Białymstoku, właśnie tutaj na torze Białystok.
Mm.
Retro Karting Grand Prix pierwszy w historii, w historii no, tej sześćdziesięcioletniej historii pol-, polskiego kartingu i sportu kartingowego. Także Białystok to też tradycje takie, które no, tylko w Białymstoku można zobaczyć.
Tak, bardzo ładne wydawnictwo, Polski Karting, strona internetowa. A jak jest z, generalnie z narybkiem?
Dziękuję bardzo.
Garną się młodzi ludzie, no bo tak, albo idą na piłkę nożną, na Jagiellonię, Akademia, tak jak mieliśmy okazję z rzecznikiem prasowym porozmawiać, prężnie działająca. Lekkoatletyka też jest bardzo mocna.
No, mamy mistrza olimpijskiego.
Macie mistrza olimpijskiego, dokładnie mamy, my jako Polacy, Wojciech Nowicki, wspaniały. Także Damian Czykier, a więc przedstawiciel z kolei biegów, płotkarz, Kamila Lićwinko, tato piłkarz, dokładnie.
Ale tata piłkarz.
No a jak z kolei jest właśnie z, z kartingiem?
No, my się dzisiaj spotykamy dzień po wydarzeniu szczególnym dla polskiego kartingu, bo, bo wczoraj w Szwecji się zakończyła, yy, zakończyły się Mistrzostwa Świata kategorii K Z i yy, Akademii F I A. Co prawda nie białostoczanin, ale tarnowianin wygrał jako pierwszy Polak w historii, Maciej Gładysz. Yy, to jest naprawdę niebywały sukces. Natomiast w Białymstoku no ta sekcja y, sportów kartingowych to przecież y, no, wybitni zawodnicy, którzy się ścigali no, kilkanaście, dwadzieścia lat temu, którzy dzisiaj mają, y, mają swoje zespoły, jak na przykład Kuba Rość, który ma y, wspaniały zespół i wychowuje mistrzów Polski. Y, co prawda y, nie jest ich wielu dzisiaj, białostoczan, którzy startują w, w kartingu, ale powoli ten karting się odradza. Tutaj mamy tor zbudowany przez miasto, mamy taki tor y, rekreacyjny, można powiedzieć, sad karting, gdzie też mnóstwo ludzi rekreacyjnie uprawia sport kartingowy. Natomiast no, w rajdach też mamy olbrzymią tradycję. Także ten Automobil Klub Podlaski jest zaznaczony na mapie Polski.
To jest na pewno bardzo droga dyscyplina sportu i teraz tak, czy rodzice muszą partycypować w kosztach, kiedy jest na przykład młody, zdolny chłopak, to wy go bierzecie pod swoje skrzydła i jakby dajecie mu te możliwości, czy jednak tutaj ta strona finansowa też musi, musi rodzic zabezpieczyć?
Nie no, oczywiście, no dlatego się mówi, tam gdzie się pojawia benzyna, tam jest na pewno i prestiżowo, i bardzo drogo. No bo to jest jakby, no fundusze są nierozerwalne, związane z, z motorsportem, ale warto powiedzieć, oczywiście rodzice muszą partycypować w kosztach, ale warto powiedzieć o tym, że sport kartingowy to jest pierwszy krok w motorsporcie. To jest jedyna dyscyplina w motorsporcie, w której mogą uczestniczyć dzieci i rywalizować. Od siódmego roku życia praktycznie w Polsce. A więc no nie ma, jak przyjrzymy, nie wiem, trzydziestoletnią historię wyników Formuły jeden i wszystkich wyższych serii wyścigowych, nie ma kierowców, którzy te, w tej pierwszej piątce, dziesiątce nie mieli styczności ze sportem kartingowym.
Taką, taką styczność miał Robert Kubica. E, zerka przychylnym okiem na karting w Polsce, czy właśnie nie za bardzo?
No szczerze, no, wiemy o tym gigantycznym projekcie Orlenu, czyli, czyli o tym zaangażowaniu w sport nie tylko wyścigowy, czyli Robert Kubica w Formule jeden, ale również Orlen no, wspiera młode talenty i tam Robert Kubica również funkcjonuje.
Szczerze.
No, szczerze powiem, z mojej perspektywy myślałem, że będzie funkcjonować bardziej intensywnie.
A to zajęty człowiek.
No bardzo zajęty człowiek.
To...
No przecież widzieliśmy, że startował teraz w Grand Prix Holandii.
Tak, teraz znowu tak, wrócił na szczęście do formuły.
No ale no, to pokazuje też poziom tego człowieka jako sportowca. No przecież to jest coś niebywałego. Wiele razy słyszeliśmy o tym, że Robert Kubica, no, wspominając swoje czasy, wtedy kiedy on startował, no niekoniecznie, niekoniecznie to, to wyglądało tak, jak on by chciał, czyli, czyli jakaś tam pretensja się pojawiała w jego, w jego tonie, że, że nie, nie było y, jakiejś takiej woli wsparcia w latach tam na przełomie lat dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych, kiedy on próbował się dostać do tej królowej motorsportu. No ale ja go nie widziałem na kartingowych zawodach w Polsce, także no, moim życzeniem byłoby, gdyby pojawił się Robert Kubica na jakichś zawodach Mistrzostwa Polski kartingowych albo Pucharze, bo wiem, jak ten człowiek, jaką ma moc, jaką ma siłę. Sam byłem świadkiem, kiedy, kiedy Robert Kubica się pojawił na jednych z włoskich zawodach. Ja byłem obecny wtedy i widziałem, że w ciągu piętnastu minut po prostu powstał tysięczny tłum i pięć stacji telewizyjnych. Także no, y, mówiło się, że w Formule jeden jest trzech ludzi, którzy przyciągają taką publikę. To był Michael Schumacher, to był Fernando Alonso, a trzecim kierowcą, on się już wtedy nie ścigał, bo on już był kontuzjowany.
Po wypadku.
Tak, Robert Kubica, który potrafił w ciągu piętnastu minut dosłownie sprawić, że wokół niego jest tysięczny tłum.
Mhm.
Bardzo żałuję, że nie możemy go powitać i obserwować na polskich zawodach.
No ale to może rzeczywiście kwestia czasu. Pan Robert będzie trochę mniej zapracowany, to, to być może także się pojawi. Czy ka- karting to jest taka jedna z podstawowych dróg, żeby właśnie Formule jeden, ale nie tylko jeden, bo i dwa, i trzy gdzieś tam się pojawić?
Nieodzowne moim zdaniem. W dzisiejszym czasie, w dzisiejszym świecie nieodzowna, ponieważ no, bardzo prosty przykład na podstawie takiego zwykłego życia. Jeżeli ktoś, kto chce jeździć samochodem i idzie na kurs prawa jazdy w wieku lat osiemnastu i to jest jego pierwsza, pierwsza styczność z kierownicą, a ktoś, kto je, był w kartingu od siedmiu lat i ma osiemnaście lat i również próbuje zdobyć prawo jazdy, no to ma już jedenaście lat doświadczenia. I tak samo jest w motorsporcie.
To ma, ma szlif, ma szlif.
Tak. Tak samo jest w motorsporcie, bo im wcześniej się zacznie, tym no tym
Ale to w wielu dyscyplinach, to w wielu dyscyplinach trzeba naprawdę od małego dzieci zachęcać, czy też dawać im możliwość, no przecież tenisiści, tenisistki, to od, od dzieci, prawda, muszą uderzać rakietami i później ewentualnie jest ta droga do, do sukcesu. W piłce nożnej tak samo, no im szybciej młody chłopiec zacznie, tym lepiej. Ale wiem, że ty też masz swoje takie mm, przeszłość piłkarską, bo grałeś w Jagiellonii.
mam.
No właśnie, to jest ciekawe.
Mam, mam. Przez dwadzieścia jeden lat uprawiałem piłkę nożną, nawet wyczynową i zawodową. No, zaczynałem w Jagiellonii.
I to w tej Jagiellonii, która rzeczywiście tak miała ten kryzys taki, tak? Była czwarta liga bodaj.
Tak, tak, tak. No, ja, ja awansowałem do zespołu seniorów w wieku lat siedemnastu, wtedy, kiedy byliśmy w drugiej lidze. No i niestety była czwarta później.
No ale pod, podźwignęła się Jagiellonia, prawda?
Podźwignęła.
I to jest, to jest teraz,
Podźwignęła, tak. Jest teraz dumą i, i perełką taką w Białymstoku.
to jest teraz rzeczywiście taki, taki symbol. Yy, trybuny, na przykład jeśli ktoś idzie na zawody kartingowe, są kibice, garną się, żeby oglądać, jest to gdzieś tam...
No ostatnio w Białymstoku, jak przy tym Grand Prix Retro, byłem zaskoczony, było mnóstwo kibiców, kilkaset osób, ale to było, to była impreza po dwudziestu pięciu latach praktycznie, która była pierwsza impreza kartingowa w Białymstoku. Natomiast w Polsce y, głównie widownię z, y, y, tworzą ci, którzy uczestniczą.
No tak, bo jeśli, jeśli mówimy o sportach motorowych, to my na przykład będziemy teraz, kolejnym miastem będzie Lublin, gdzie Motor Lublin na żużlu jeździ fantastycznie, już jedną nogą jest w wielkim finale Ekstraligi i ludzie uwielbiają żużel. To są takie pewne ośrodki. No akurat w Białymstoku nigdy się żużel nie urodził, no ale karting już tak.
No ale w Lublinie również. Bardzo wielki ośrodek kartingowy.
Okej, no to, to, to będę miał to na uwadze. Dziękuję serdecznie za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Paweł Surynowicz, redaktor naczelny Polskiego Kartingu, był naszym gościem. Dziękuję serdecznie za spotkanie. No i powodzenia, na, na, żebyśmy rzeczywiście doczekali się kolejnego Roberta Kubicę.
Dzięki. Dziękuję bardzo i zapraszamy na Podlasie.
Dziękuję bardzo. To wszystko na razie ze sportu.
Radio Wnet. Posłuchaj Radia Wnet. Radio Wnet.